Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Jestem, kochani, w Pepco. Jak Wam obiecałam, tak jestem. Za chwileczkę oczywiście przejdziemy do świątecznej kolekcji. Pokażę Wam, co takiego jest na półkach. Już zerknęłam, są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Są też rzeczy z tamtego roku, ale to za chwilę. Zanim oczywiście pokażę Wam te nowości, to przejdziemy sobie po sklepie w poszukiwaniu czegoś ładnego. Tutaj oglądam ciekawe, kolorowe poszewki na poduszki po piętnaście złotych. Ta jest bardzo ładna, nawet ostatnio na nią zwróciłam uwagę. Tutaj mamy obok takie w kolorze brązowym po siedemnaście złotych i niżej po piętnaście złotych, różne kolory. Ta granatowa jest bardzo ładna za piętnaście złotych, ta szara trzydzieści i tutaj mamy taką różową za piętnaście. Ta też ładna. piętnaście złotych. Takie siedzisko w kolorze brązowym. pięćdziesiąt złotych, takie duże latarnie. Są to latarnie z ostatniej kolekcji. Tutaj mamy śliczny wazon w kolorze niebieskim. I cena tego wazonu, już za chwileczkę Wam powiem, dwadzieścia pięć złotych. Śliczny koc za czterdzieści złotych. I tutaj mamy podkładki, dostępne są w dwóch kolorach, dziesięć złotych. Śliczne zasłony w kolorze granatowym osiemdziesiąt złotych i dostępne są jeszcze z tego samego materiału w kolorze różowym i w kolorze szarym. Taka sama cena. Bardzo ładny obrus za dwadzieścia pięć złotych w takiej liście. Jest tylko jeden tutaj u mnie. Tutaj obok za trzydzieści pięć złotych taki w kolorze szarym i tutaj jeszcze mamy taki beżowy za czterdzieści złotych.
Są to oczywiście nowości. I obok bieżnik za piętnaście złotych. Też bardzo ładny kolor. Śliczny kwiatek, taki zwisający, za dwadzieścia pięć. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Zdaje mi się, że jest gumowy. No ten akurat mi się podoba. Bardzo podobny Wam pokazywałam ostatnio w Action, ale ten chyba jest ładniejszy. I tutaj mamy na dziale łazienka takie zestawy. Bardzo ładny, taki marmurkowy za dwadzieścia pięć złotych. I taki pojemnik z dozownikiem, jest to nowość, dwanaście. piętnaście złotych natomiast kosztuje taki pojemnik z kryształkami. dwanaście i piętnaście. I kochani, jesteśmy wreszcie na dziale z kolekcją świąteczną. piętnaście złotych kosztuje taki zestaw kubków. Tutaj mamy takie czerwone za dziesięć złotych. Dostępne są jeszcze białe. Z tego co pamiętam, to są to kubki z tamtego roku, filiżanki również z tamtego roku. siedemnaście. Ta w śnieżynki śliczna. Kubki też. Tutaj mamy z takimi reniferami w kolorze czarnym, piętnaście złotych za taki zestaw. Super wyglądają. Czy tak do domu, czy tak na prezent. Słoiki. I to jest chyba nowość, bo powiem Wam, że nie kojarzę z tamtego roku. Cena dwadzieścia złotych. Bardzo ładne granatowe talerzyki deserowe z reniferami i z takimi śnieżynkami. osiem złotych i dostępny jest jeszcze kolor czerwony. osiem. Tutaj mamy słoiki różnego rodzaju. dwadzieścia. I takie duże też są różne. dwadzieścia pięć.
Różnego rodzaju puszki, na przykład na ciastka za piętnaście złotych. I tutaj mamy jeszcze takie okrągłe, też piętnaście.
I tutaj mamy bardzo ładne renifery po piętnaście złotych. Chyba to jest nowość, bo powiem Wam, że nie kojarzę. Obok takie choinki, bardziej takie scenki, dwadzieścia złotych. Super to wygląda. I dwadzieścia złotych takie świeczniki. I chyba to też jest nowość, bo nie pamiętam, nie pamiętam, żeby takie dekoracje były w tamtym roku. Tutaj mamy takie sopelki, zawieszki, osiem złotych, sześć, szyszki malowane, pięć złotych i trzydzieści złotych taki zestaw. Tutaj mamy różnego rodzaju gałązki. dziesięć złotych kosztuje natomiast taka srebrna doniczka ze wzorem choinek. Tutaj za chwileczkę Wam pokażę te choinki na pniu. dziesięć złotych takie ozdoby do postawienia i są to ozdoby z tamtego roku. Serca, gwiazdki, taka druciana choinka dwadzieścia, lampion dwadzieścia, zestaw takich ślicznych aniołków piętnaście, choinki z tamtego roku za dwanaście złotych, taki zestaw zawieszek dziesięć i tutaj jeszcze mamy takie. Mikołaj dwanaście, piętnaście, taki zestaw dzwoneczków, kokardki cztery i takie zawieszki cztery. Doniczka, taka osłonka raczej, dwanaście i są dostępne dwa kolory. Tutaj jeszcze mamy kolor czerwony z takimi choinkami i ta też dwanaście. osiemdziesiąt złotych.
Ta jest ładna, piętnaście złotych. Tutaj mamy z takim reniferem za dziesięć złotych. Są to oczywiście poszewki z tamtego roku. Mam nadzieję, że niedługo pojawi się coś nowego. Ta dwanaście. I tutaj obok z takim sercem, z reniferami w kolorze czerwonym. Taka piętnaście. I tutaj mamy bardzo ładny kolor tej poszewki. Taki ciemny zielony. Ta akurat bardzo mi się podoba. Chyba jest najładniejsza moim zdaniem z tych wszystkich. Tylko dziesięć złotych. dwanaście. I tutaj mamy różne wzory z takimi pomponami. Taka biała w złote gwiazdki.